Witaj. Chciałbym się podzielić z Tobą bardzo ciekawym odkryciem. To jest unikalna wiedza, na którą nie trafiłem w żadnych książkach, w żadnym filmie, na żadnym wykładzie. Nigdzie się z tym nie spotkałem, nie? Chciałbym Ci o tym opowiedzieć i proszę Cię, żebyś dał mi trzy minuty. Trzy minuty, jeżeli w ciągu tych trzech minut ja Cię nie zainteresuję, to możesz sobie spokojnie darować resztę filmu. Natomiast proszę Cię, żebyś wytrwał te trzy minuty i, i, i dał mi szansę. Posłuchaj, najpierw zadam Ci trzy pytania, ok? A potem powiem Ci dopiero, co odkryłem, bo ten wstęp będzie ważny. Pytanie pierwsze, czy wiesz, jaki jest oficjalnie najstarszy język na świecie? Najstarszy język na świecie oficjalnie to sanskryt. Sanskryt jest językiem żywym, nie jest martwy. Sanskryt oficjalnie jest co najmniej tysiąc lat starszy od łaciny, oficjalnie, a wszystko wskazuje na to, że jest dużo, dużo, dużo starszy. Pytanie drugie, czy wiedziałeś, że język polski, sanskryt w niektórych kategoriach, jak na przykład religia czy filozofia, mają od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent zgodności językowej, jeżeli chodzi o podobieństwo słów? Słowa są bardzo często wręcz takie same, nie tylko podobne. Różne kategorie, różne procentowe ilości, ale mówię sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent nawet jeżeli chodzi o religię, jeżeli chodzi o filozofię, jeżeli chodzi o dom i rodzinę, bardzo wysokie ilości, nie? Ośrodki słowiańskie i indyjskie są oddzielone o około pięć tysięcy kilometrów i to jest największa na świecie odległość między językami z tej samej grupy językowej, bo za takie należy uważać polski i sanskryt. To jest druga sprawa. Trzecie pytanie. Czy wiedziałeś, że łacina to język sztuczny, a tak zwany alfabet łaciński to tylko bardzo mocno uproszczona wersja alfabetu słowiańskiego i na tej właśnie uproszczonej wersji bazują inne nacje? Jeżeli o tym wiedziałeś, to ja się bardzo cieszę. Jeżeli nie wiedziałeś, to ja chętnie pokażę Ci i powiem Ci o tym w kolejnych filmach i udowodnię to tak, że nie będzie Ci miał wątpliwości. Natomiast teraz chciałbym Ci powiedzieć o czymś innym. Posłuchaj. Jeśli wywiercę w desce dziurę, to co to będzie? To będzie otwór, prawda? Okrągły. Otwór. Jeżeli idę z kobietą, dajmy na to, wchodzimy do kina, chcę być dla niej uprzejmy, to co zrobię? Otworzę drzwi. Stworzę O, które symbolizuje wejście i ona będzie mogła wejść. Otworzę. Wejdziemy, mogę ją objąć. Objąć, nie? Czyli otoczyć ramionami. Objąć. Zobacz, litera O ma wiele właściwości, to jest tylko jedna z nich. Jest związana z jej okrągłym kształtem, prawda?
Ma ona inne właściwości, między innymi na przykład symbolizuje w danych zjawiskach pełnię, pełnię danego zjawiska. Litera D, która powstała z podziału O na pół, bo jeżeli weźmiemy sobie literę O, narysujemy i przedzielimy ją na pół, powstaną nam dwie litery D, prawda? Litera D symbolizuje pół pełni, coś oderwane od pełni. I dlatego zobacz, związki litery O z literą D mogą symbolizować właśnie jakieś oddzielenie, prawda? Jeżeli chcesz coś komuś dać, to co zrobisz? Oddasz. Od całości, jaką jest O, oddzielisz tą część, którą chcesz dać i dasz. Oddasz. Oddzielisz. Odrąbiesz. Odkroisz. Odsuniesz. Wszystko według tej samej zasady. Zobacz, to działa też w drugą stronę, bo jeżeli chcesz coś dołożyć do tego podarku, który zrobiłeś człowiekowi, to no właśnie, co zrobisz? Dołożysz, czyli w drugą stronę, do pełni, dopełnisz, prawda? Dokroisz, dołożysz, dopełnisz. D na początku wyrazu może symbolizować też jakiś dół, dziurę, dziuplę, dolinę, depresję, bo jak położysz D, to ona będzie, przyjmie kształt takiej dziury jakiejś, prawda? Jakiegoś ubytku. No właśnie, ubytek. Zobacz, ubytek też symbolizuje niepełnię. Wyraz zaczyna się na literę U. U ma wiele zastosowań, bardzo wiele. I jednym z nich jest właśnie symbolizowanie w wyrazach niepełni, prawda? Ubytek to forma braku, utraty, ujmy. Ale U ma tą właściwość, że można go uzupełnić. Czyli można dołożyć coś do U i stworzyć pełnię. U zupełnić, prawda? Zupełnie. Jeżeli powiesz zupełnie, to znaczy, że ktoś ci to wytłumaczył tak, że zrozumiałeś. Zupełnie, czyli z niepełnego zrobił pełnię, bo ty teraz wszystko zrozumiałeś. Zupełnie zrozumiałeś, prawda? To jest proste. Zobacz dalej. U ma charakterystyczny kształt, który jest związany, który znajdziemy na przykład w słowie uchwyt albo uśmiech. Bo zobacz, przy garnku uchwyt ma kształt litery U, prawda? I to jest U, chwyt. A jak łapiesz ten chwyt, ten, ten uchwyt, to twój chwyt przyjmuje kształt litery C, prawda? Bo jak chwytasz to w ten sposób. W ten sposób, dwoma palcami albo tak. Uchwyt albo uśmiech. Zobacz. Uśmiech. Usta Usta, kąciki ust unoszą się do góry, gdy się uśmiechasz. Jak uśmiech jest pełny, to ukaże się uzębienie. A uzębienie nazywa się uzębienie, bo przecież górna i dolna szczęka jest na łuku, prawda? Widziałeś pewnie sztuczną szczękę dziadka, jak wygląda. To jest litera U, więc to jest uzębienie, prawda? Uzębienie jest na łuku. Zobacz, łuk też ma w swoim składzie literkę U w środku, bo jak go ugniesz, to przyjmie kształt litery U. Łuk, prawda? Jak ty się ugniesz, to mówimy, że zrobiłeś ukłon, bo zginasz się, jeżeli ukłon <laughs> będzie bardzo pełny, jeżeli skłonisz się, ukłonisz, to on też przyjmie kształt litery U. Litera U, tak jak O, ma też wiele innych funkcji. Przykład? Zobacz. Uszy. Nazywają się tak, bo są u szyi, a szyja to przy ja, bo ja było zapewne umiejscawiane w głowie. Można je umiejscawiać różnie, różne nacje różnie umiejscawiają. Ja może być tutaj, ja może być tutaj. Uszy są u szyi, szyja to przy ja. Zobacz, uszy nie nazywają się tylko dlatego uszy, że są u szyi. Uszy. Zaczyna się to na literę U. Litera U w takich wyrazach jak ucho, usta, umysł symbolizuje coś, do czego można coś włożyć, można coś wyjąć. Coś może wlecieć, coś może wylecieć, bo to jest U otwarte, nie? Jednym uchem wpada, drugim uchem wypada, prawda? Do ust wkładasz jedzenie, wychodzą z ust słowa. Do twojego umysłu wpadają różne idee, prawda? A wychodzą również też myśli. Umysł jest otwarty, tak się mówi, że ktoś ma otwarty umysł, jest otwarty na różne idee i z umysłu również wysyłasz. U ma wiele zastosowań. To jest tylko mała cząstka zastosowań tych liter, które na razie wymieniłem. A nie mówili o tym w szkołach, prawda? Ani zakładam też, że zapewne nie słyszałeś o tym w żadnych, na żadnych wykładach, czy nie czytałeś w żadnej książce, prawda? Dam Ci kilka szybkich przykładów innych liter, naprawdę w telegraficznym skrócie, żeby tylko po prostu zarysować, o co chodzi. Zobacz, litera I. Oprócz kształtu, jak na przykład igła, nie? Litera I łączy, ale także oddziela. Symbolizuje odrębność, jak na przykład w słowie imię albo istota, nie? Jeżeli wyodrębniasz tą osobę, ono, dziecko już nie jest jednym z matką, nadajesz mu imię, prawda? Ono staje się oddzielną istotą, prawda? To proste. Zobacz też słowo intruz, przykładowo, nie? To jest ktoś, kto jest obcy tutaj, jest wydzielony, wyodrębniony z tej społeczności na przykład, prawda?
Jako że i jest odwróconym wykrzyknikiem, może być używana również w wyrazach, które wykrzyknikiem mogą się kończyć. Na przykład imponujące, wykrzyknik, nie? Zaczyna się na i, odwrócony wykrzyknik, albo istotnie, wykrzyknik na końcu, albo wspomniany wcześniej intruz i wykrzyknik na końcu. I jest też bardzo ciekawe. Wszystkie nasze litery są bardzo ciekawe. To w skrócie, dalej. Litery B, Y, T. Zobacz, każda z nich symbolizuje dualizm. Litera B ma dwa brzuchy. Litera Y rozgałęzia się na końcu. Litera T również, drogi się rozchodzą. Zobacz na wyraz byt. Byt. Nasz byt to dualizm. My żyjemy w dualizmie. Mamy dobro i zło, mamy czarne i białe, mamy ciepło i zimno i tak dalej, i tak dalej. Samo słowo, polskie słowo byt zawiera w sobie istotę dualizmu. Każda litera symbolizuje tutaj dualizm. Aczkolwiek te litery mają wiele innych zastosowań. B stosuje się w wyrazach o kształcie <laughs> podobnym do litery B i tak dalej. Będę mówił, będę mówił o tym w kolejnych odcinkach. Skupię się na każdej literze bliżej. Litera P symbolizuje na przykład, bo to tylko część z jej właściwości, pary. Zobacz na policzek, pośladek, pięta, pierś. Ale zobacz, dwie piersi to już biust. B, dwie części, jedna pierś, P, prawda? Ciekawa zależność. Litera G symbolizuje coś zamkniętego, ale nie do końca. Z pozoru zamknięte, ale można wejść. Zobacz, garda, gród, gardło. To tylko przykłady. Litera W symbolizuje między innymi wielokrotność danego zjawiska. Więcej, wyżej, wydajniej, prawda? Litera E. Litera E symbolizuje między innymi emisję, na przykład ekspresja emocji, prawda? Ma wiele zastosowań. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, mogę mówić tak długo o każdej literze. Ledwie zarysowałem tu część właściwości kilku z nich. W tej chwili chciałem tylko nakreślić pewną niesamowitą prawdę, którą będę rozwijał w kolejnych nagraniach. Litery w naszym języku to pierwiastki, które wchodzą ze sobą w związki, analogicznie jak w chemii. Każda z tych liter sama w sobie, jak pierwiastek, ma jakieś swoje właściwości. Wchodząc w reakcję z innymi, nabiera nowych właściwości. Konstrukcja tych naszych wyrazów jest analogiczna do konstrukcji związków chemicznych. Każda litera ma znaczenie same w sobie, a w zestawieniu z innymi może nabierać nowych właściwości. W naszym języku litery były używane według pewnego klucza. Gdy według tego klucza zacząłem dekonstruować słowa, to odkryłem, w jaki sposób były tworzone i jak złożony jest nasz język. Pamiętajcie, że nowsze słowa nie są już tworzone według tego klucza, chociaż zdarzają się czasem wyjątki.
Słowa, które stanowią trzon naszej mowy, te, które nie zmieniły się od lat, od wieków, nie są przypadkowe, a ich złożoność i naszego języka w ogóle jest nieprawdopodobna. Teraz staje się już bardziej jasne, czemu Słowianie nazywają się Słowianami. Z mojej wiedzy wynika, że opisane zjawisko nie zachodzi, nie występuje w innych językach europejskich, tylko w naszym, tylko w naszej mowie. Być może występuje w sanskrycie. Tego nie jestem pewien, musiałbym to dopiero sprawdzić, a na razie chcę się poświęcić czemuś innemu. O właściwościach liter, a także zależnościach między nimi nie uczy się nas w szkołach. Nie mówi się o tym w szkołach, prawda? Czy domyślacie, czy domyślasz się dlaczego? Gdyby nas uczono tego w szkołach, to każdy z nas prędzej czy później sam doszedłby do tego, że język polski jest najstarszym językiem w Europie, a być może najstarszym w ogóle, a to potwierdziłoby odkrycia, jakie mamy na polu archeologii, genetyki czy analizy dorobku kultury. Jak na to wpadłem? Tutaj może mm, odpowiem cytatem z Alberta Einsteina. Na potwierdzenie tezy o starożytności naszego języka mam naprawdę mnóstwo innych bardzo ciekawych dowodów. To, o czym mówiłem w tym nagraniu, to tylko czubek z góry informacji, którą mam do przekazania. Teraz, co będzie w kolejnych nagraniach, co będzie w kolejnych filmach? Więc tak, będzie o języku, ale nie tylko. Chciałbym wykazać, że język polski bazuje na odgłosach natury, a przecież pierwszy język musiał bazować na odgłosach otoczenia, bo nie było innego źródła. Język polski bazuje na odgłosach natury, co bez problemu wykażę. Mamy swoje unikalne brzmienia w naszym języku i w naszym alfabecie, których nie ma w językach innych nacji. Wykażę, że język polski zawiera jądra, pierwiastki słowotwórcze, które stanowią swoisty silnik mowy i które to jądra, pierwiastki będziemy odnajdować w innych językach. Jednak to w polskim są one w największej obfitości. Wykażę, że język polski to prawdziwy język mocy i że w żadnym innym języku drgania strun w krtani nie generują tak ogromnej wibracji energii jak u nas. Pokażę Ci także, jakie mogły być pierwsze litery i pierwsze wyrazy i jak mogło dojść do ich powstania. Rozwinę temat liter i pokażę więcej zastosowań dla każdej z nich. Opowiem więcej o sanskrycie i związkach kultury słowiańskiej z kulturą Hindustanu. Wykażę Ci bez cienia wątpliwości, że alfabet łaciński to tylko mocno uproszczona wersja alfabetu słowiańskiego. Wykażę Ci, że greckie mity to tylko późniejsze wersje naszych opowieści. Tak na przykład bardzo znany bohater Herakles to nasz słowiański, swojski Waligóra. W międzyczasie opowiem Ci o tym, co na temat Polski naszych czasów wieszczył Adam Mickiewicz i co miał na myśli, mówiąc o słynnym czterdzieści cztery. Opowiem Ci także, jaka jest geneza najbardziej znanego polskiego brzydkiego słowa, które, jak się okazuje, wcale nie jest przekleństwem. I to wszystko to naprawdę tylko mały fragment tego, co mam do przekazania. Będzie naprawdę ciekawie. Na razie stop. A swoją drogą stop.
I to słowo znane na całym świecie, używane i rozumiane wszędzie, ale tylko w naszym języku stopy nazywają się stopy, a to stopy służą do tego, żebyś ty zrobił stop, żeby się zatrzymał, prawda? Teraz, co będzie z tą wiedzą dalej? To zależy w dużej mierze od ciebie, bo mi było dane dotrzeć z tym przekazem do ciebie. Czy to dotrze do innych, zależy od ciebie. Jeżeli uważasz tą wiedzę za interesującą, jeżeli uważasz moje odkrycie za ciekawe, to przekaż tą informację swoim bliskim, porozmawiaj o tym z rodziną przy obiedzie, po obiedzie, bo przy jedzeniu się nie gada. Udostępnij to znajomym. Niech to pójdzie w świat, niech ta wiedza trafi do każdego domu, bo my jesteśmy jednym organizmem. Jesteśmy jednym organizmem i słuchaj, tak jak w ludzkim ciele, ono się składa z bilionów komórek, prawda? One zgodnie ze sobą współpracują. Jeżeli jest harmonia, to organizm jest zdrowy. Jeżeli jest harmonia w organizmie, organizm jest zdrowy, a przecież my, Polacy, jako wielko, wielomilionowa społeczność też tworzymy jakiś organizm. Jesteśmy naprawdę całością jednego organizmu. Jeżeli mi się żyje lepiej, to i tobie się żyje lepiej. Ręka rękę myje, tak to się mówi i to jest prawda. Więc podzielmy się tą wiedzą z innymi, bo to jest coś, tą wie-, ta wiedza to jest coś, co nam zabrano. Pracowano nad nami wiele lat, żeby nas przekonać, że jesteśmy gorsi, że jesteśmy mniej wartościowi od innych nacji. A przecież to, co się tak skrzętnie przed nami ukrywa, to właśnie to, że jesteśmy narodem starożytnym, że być może zasiedlamy te ziemie, na których dziś żyjemy, od około dziesięciu do jedenastu tysięcy lat, jak pokazują badania, a być może jeszcze wcześniej, nie wiadomo. Jesteśmy starożytnym narodem, mamy starożytny język, naprawdę nie mamy kompleksów, mamy powody do dumy, bo jak się okazuje, wiele cywilizacji bazuje po prostu na naszej, brało i kopiowało z naszej pełnymi garściami. Nam wmówiono, wmówiono nam pewne rzeczy, my w to uwierzyliśmy, dlatego dzisiaj tak ciężko jest Polaków przekonać do tych wszystkich różnych odkryć, które mamy na wielu polach, bo mamy odkrycia na wielu polach, mamy odkrycia, jeśli chodzi o genetykę, mamy odkrycia, jeśli chodzi o archeologię, mamy odkrycia, jeżeli chodzi o analizy zdoby-, zdobyczy kultury naszej. Choć zobacz, jak wiele zostało zniszczone, jak wiele zostało wywiezione, jak wiele zostało rozkradzione. Ja o tym powiem w jednym z kolejnych odcinków również, poświęcę tym wszystkim odkryciom oddzielny odcinek, żeby uzmysłowić Wam, jaka jest skala. Teraz, jeżeli ta informacja, jeżeli to, co mówimy o języku, jeżeli to przeniknie do świadomości ludzi, to wtedy wszystkie te inne odkrycia staną się zrozumiałe i być może Polacy w końcu uwierzą w to, uwierzą w prawdę. Prawda jest przed naszymi oczami, a tam się najlepiej kryje prawdę, prawda? Chrystus mówił, że ludzie patrzą, ale nie widzą, słuchają, ale nie słyszą, prawda? I zobaczcie, to o języku było przed naszymi oczami. Prawda o naszym języku była przed naszymi oczami, nie? Ktoś w końcu musiał na to wpaść. Tak się złożyło, że wpadłem na to ja. Ja mówię to do ciebie, przekaż to pozostałym. Zapraszam na pozostałe filmy, będzie naprawdę ciekawie.